Maćku, nie mogło Cię zabraknąć na tej konferencji, na konferencji mistrzowskiego zespołu.
Tak, dokładnie. Muszę mieć pod opieką mojego pilota i bacznie czuwać nad jego planami rajdowymi, żeby nam się coś tam nie pokrywało. A tak całkiem serio, bardzo dziękuję Pawłowi za zaproszenie na tę konferencję. Fajnie jest widzieć ich za kółkiem i fajnie będzie ich widzieć za kółkiem tak wspaniałych maszyn jak te Skody, które tam stoją na zewnątrz. Myślę, że one przyniosą dużo właśnie kolorytu, wniosą mnóstwo kolorytu do rajdowych tras na, w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym.
Już kilka tygodni minęło od zakończenia sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego właśnie. Powiedz, jak ocenisz ten sezon z tej perspektywy czasu?
Teraz już na chłodno mogę powiedzieć całkiem szczerze, to był dobry sezon, którego nikt się nie spodziewał. Ja się niego nie spodziewałem, mój pilot i mój zespół, który, jak mówiłem już kiedyś, mocno zaryzykował, biorąc mnie jako swojego kierowcę. Wyszło to chyba najlepiej, jak tylko mogło. Wiadomo, że ostatnia runda mogłaby potoczyć się lepiej, ale tak jak mówiłem w wywiadzie na zawodach, daliśmy sto dwadzieścia procent i z siebie, i z maszyny. Zrobiliśmy co w naszej mocy, uzyskaliśmy drugie miejsce i jeszcze raz ogromne gratulacje dla Michała i Jolity.
Czy to już jest czas przygotowań i rozmyślania o sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym właśnie?
Zdecydowanie tak. Głową już jesteśmy w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym, snujemy plany, tak naprawdę te plany już mamy. Teraz staramy się je dopiąć na sto procent i myślę, że na przestrzeni kilku, kilkunastu tygodni będziemy ogłaszać to, gdzie nas zobaczycie.
To bardzo, ale to bardzo trzymamy za Was kciuki.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.